Ja jestem Lena, siostra Oskara, cioteczna oczywiście. Skarro to jest. Pokaż się, Skarro.
Siema.
Siema. Ja nagrywam odcinek. Będę pokazywała psy Skarro. Dobra?
No spoko, możesz to pokazać, nie obrażę się.
Serio mogę?
No możesz. Słuchajcie, no przecież tam przecież Luśka i Jabłek... Nie, <laughs> pokaż mnie. Luśka i Jabłecznik mają kanały, więc jakby tutaj nie ma dla niej żadnej różnicy, Lena, nie?
Dobra, to pokazuję Luśkę, Siuśkę i jabłecznika.
A ja właśnie będę montował nasz film, bo będą dwa filmy.
Dobra, Luśka, pokaż się.
Idziemy.
Jabłek, pokaż się. Cześć, pomachaj. Właśnie, jestem w domu Jagody i Oskara, jestem ich siostrą, jak zapewne. Patrzcie, jaką oni mają fajną tapetę. Du, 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 Nowy Jork, nowy, nowy, Nowy Jork. Tu mają tablicę, którą sobie tam piszą i tak dalej. Tu mają widok. Mają widok. Dobra, to nara, kończymy dzisiaj filmik. A więc nara!